Siema, elo, siema, elo, Radio Anarchia, przebijam się przez ten prowadzki bełkot w sieci. Ostatnio na stronie facebookowej Grecji w ogniu yy, czytałem jakąś recenzję recenzji na temat filmu T D K. Sama recenzja jest spoko, natomiast jeden tutaj wpis mnie troszeczkę lekko, delikatnie podirytował, prawdopodobnie miał mnie podirytować, więc szybka odpowiedź. Yy... Aha, nie wiem, ale warto poszukać. Recenzja pochodzi z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak widać, Ted, chodzi o Teda Kaczyńskiego, o film Ted K, który można obejrzeć na C D A. Ted K, polecam, bardzo dobry film. Fascynuje nie tylko wujka anarcha. Aha. Czyli chodzi o to, że yy, mnie fascynuje Ted Kaczyński. Yy, no więc to trzeba wszystko sprostować. Generalnie nie chodzi o to, co mnie fascynuje, czy mnie nie fascynuje, bo mnie na przykład fascynuje piłka nożna i gówno to kogokolwiek obchodzi. Ja na kanale Radio Anarchia prezentuję anarchizm. Anarchizm, tak? Any, arychyizm. Ted Kaczyński jest najpopularniejszym przedstawicielem anarchizmu. To, że ktoś tam czegoś nie rozumie, to, że ktoś coś nie doczytał, to, że yy, była inba na temat, czy yy, kiedyś pamiętam, to ile, kilka, kilka lat temu było, że na, na y, stronie facebookowej y, wpisma Atak y, ktoś napisał, że tam rocznica y, Teda Kaczyńskiego, y, natomiast jak jacyś tam przegrywy zaczęły krytykować, że mają to zdjąć, bo on był tam niedobry, bo on jadł mięso i mieszkał w lesie y, i używał y, spinacza do, do y, używał, przypuśćmy, nie wiem, y, nożyczek do obcinania paznokci, a powinno się używać yy, obcinacza takiego automatycznego, bo on był przeciwko technologii, no to używał najprostszych metod i to się nie podobało anarchistom. Także bardzo łatwo tutaj dojść do pewnych wniosków. Przede wszystkim pierwszy wniosek jest taki, że w anarchizmie podział idzie na biednych i bogatych. Bogatych z klasy średniej, yy, tych wszystkich właśnie, którzy nie lubią Teda Kaczyńskiego, tak? Tych, którzy sobie siedzą tam na swoich yy, akademikach, czytają tam jakąś filozofię nie do końca słuszną. Yy, I oni są tak jakby yy, w stu procentach pewni swojej wyjątkowości ci ludzie, tak? Pamiętacie tych kujonów, yy, no bo to są tego typu osoby, tak? No, normalny człowiek nie idzie na studia przecież. Yy, tylko jakiś, który się po prostu interesuje nauką. Tak? To już musisz się interesować nauką, żeby, żeby yy, zostać studentem, żeby rozwijać tam swoje horyzonty, swoje zainteresowania. Natomiast no, zwyczajny człowiek, no <laughs> nie do końca takimi rzeczami się interesuje, no, raczej w ogóle. I o co chodzi? I oni byli zawsze, ci ludzie byli zawsze przekonani w stu procentach o swojej wyjątkowości, czyli jakakolwiek krytyka, jakakolwiek inność w stosunku do nich, tak? Że, że ktoś żyje inaczej, ktoś jest inny niż oni. Oni to właśnie z taką pogardą i z taką właśnie, nawet tutaj jak do anarchia, taką lekką ironią się odnosili, nie? I odnoszą nadal, jak widać. Także to trzeba jasno powiedzieć. Pamiętam, że, że mój, mój kuzyn był takim kujonem, pamiętam, kiedyś pod niego pod szkołę podszedłem, a on wychodzi, to znaczy wychodzi, typ go trzyma po prostu za szyję tutaj i on tak wyszedł z, i tak go wy, wyniósł po prostu z tej sali. No ja tam podszedłem, mówię, dobra ziomek, weź go zostaw, on jest z mojej rodziny, nie? Ten, o sorry, sorry, nie wiedziałem, nie? <laughs> Mówi, <laughs> mówię, fajną masz rodzinę. Ja mówię, no wiem, wiem. W każdym razie, co ten, co ten mój kuzyn, on mówił na przykład, że on się kiedyś czegoś nauczył tam na pamięć i jaki to on jest mądry. Nie? Jaki to on mądry jest, jaki to on jest wspaniały, jaki on jest nieomylny, nie? Ja mówię, stary, ty się czegoś po prostu na pamięć nauczyłeś, no to się tak jakbyś Brzechwę czytał, nie? Tam szła marchewka do konewka, nie? Kurwa, i, i w ten sposób, no to, to, to jeden się uczy na pamięć, szła marchewka do konewka, drugi tam pryzmat tam czegoś tam, nie? I na tym to polega, na tym to działa, także to nie jest tak, że, że, że ja tutaj jakieś swoje widzimisię wykładam na tym kanale. Nie, ja wykładam anarchizm. I jeżeli tobie się nie podoba, czy komukolwiek się nie podoba, Ted Kaczyński, Alfredo Cospito, yy, Czołgosz, czy parę innych osób, którzy yy, poświęcili swoje życie na walkę z systemem, no to to jest po prostu pojebem, a nie anarchistą. I to tyle trzeba powiedzieć, nie? W ten sposób niestety to działa i, i, i ja na to nic nie poradzę, że, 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 że na tym kanale prezentuję anarchizm. Natomiast, no, no, no mówię, no, problem y, polskiego anarchizmu i, i występujący w nim niestety w prawie dziewięćdziesięciu kilku procentach klasy średniej jest taki, że oni nie, nie potrafią, podobnie jak Lipki zresztą, że nie potrafią y, skonfrontować tego, że są inni ludzie oprócz nich. Że są ludzie, którzy żyją inaczej, co się inaczej zachowują, co y, mają swój styl życia i nie za bardzo chcą, żeby ktośkolwiek z butami w ten ich styl życia wchodził. I, i, i w ten sposób, no, no, yy, więcej te, inaczej tego nie da się, się wytłumaczyć. Także kiedyś mówiło się, że anarchizm jest ruchem tolerancyjnym, otwartym na, na inne yy, poglądy, na inne sytuacje, na inne style życia. Teraz okazuje się, że nie. Ty masz po prostu być studentem nie za dużo myślącym, yy, czytającym jakieś tam, yy, wbijającym się w jakieś ramy. Kiedyś pamiętam, powiedział, ktoś powiedział, że yy, Radio Anarchia jest yy, takim krawędziowym portalem, że krawędź. To gdzie jaka, jakakolwiek jest krawędź w anarchizmie, bo tego nie mogę zrozumieć, nie? Nie ma żadnych krawędzi. Możesz robić co chcesz tak naprawdę, będąc osobą anarchistyczną, tak? Z kimkolwiek się spotykać. Yy, wiele osób, pamiętam, mówiło mi, jakich ja kolegów mam mieć, nie? Yy, między innymi kiedyś ktoś tam właśnie powiedział, że kolega, właśnie ziomek z portalu Grecja w ogniu ma nie być moim kumplem, bo inaczej się nie będą do mnie odzywać i, i tego typu sytuacje. Także jedyne, co może, mogę wam powiedzieć, to żeby się wypierdalali i, i do tych osób, które z taką lekką ironią traktują to Radio Anarchia, nie? Nie, nie po prostu no, yy, gdzieś przegapiliśmy moment, yy, w którym yy, Ted Kaczyński był symbolem anarchizmu, tak? I, i w Polsce yy, tak jest, w innych krajach tak nie ma, w innych krajach każdy wie, że, że Kaczyński jest yy, postacią anarchistyczną. W Polsce w pewnym momencie oni to odpuścili, kiedy ten anarchizm systemowy zaczął przejmować te wszystkie yy, jakby, można powiedzieć, anarchistyczne instytucje, czy pseudoinstytucje. Yy, wtedy zaczęły się jakieś takie głosy protestu, że ten, on za bardzo nie pasuje do tego takiego yy, wizerunku anarchisty ugrzecznionego, działającego dla ludzi, nie? Pierwszy raz słyszę, że dla ludzi anarchizm jest, nie? Dla społeczeństwa. Nie? I, i z tego ugrzecznionego anarchizmu on jakoś zaczął wypadać. Jak zaczął wypadać, to zaczęli go niszczyć. I właśnie dlatego cały konflikt z Grecją w ogniu wyszedł na temat Alfredo Cospito. Bo już wiedziałem, że nie możemy popełnić jako anarchiści tego błędu, nie możemy popełnić tego błędu, jaki popełniliśmy z Tedem Kaczyńskim. Gdybyśmy, żebyśmy zareagowali od razu na te, na te wysrywy na temat Kaczyńskiego, nie? Z taką między innymi siłą, jak zareagowaliśmy na temat tych wpisów na pseudowegan, nie? Na temat Cospito. Gdybyśmy od razu tak zareagowali. Nie, krótko ma być, spoko, możesz sobie tam krytykować w swoim gronie, tam pod Żabką, gdzieś tam gdzieś wystajecie, czy w antykwariacie, ale na temat y, Alfredo Cospito żadnej krytyki ma nie być, nie? Bo stracimy Alfredo Cospito, jak straciliśmy i, i powoli, powoli przywracamy dopiero dobre imię Tedowi Kaczyńskiemu. Yy, ale to idzie, jak widać, idzie bardzo mozolnie, skoro nawet takie yy, portale jak Grecja w ogniu podchodzą do tego w sposób ironiczny. Także, także niestety, no, popełniliśmy błąd z, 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 yy, Alf, z Tedem Kaczyńskim, nie możemy tego popełnić już z innymi osobami, które poświęcają swoje życie dla anarchizmu. I dlatego właśnie był taki od razu szybki wjazd na portale pseudowegańskie, że mają się uspokoić, bo Alfredo Cospito jest anarchistą, a jak masz coś do Alfredo Cospito, to masz coś do anarchistów, czyli coś do nas. Tak? I tutaj trzeba było działać szybko. Mam nadzieję, że, że, że rozumiecie yy, yy, sposób działania yy, anarchizmu, yy, że po prostu no, nie możemy sobie już pozwolić na to, żeby stracić kolejnego yy, przedstawiciela, yy, jednego z popularniejszych przedstawicieli yy, anarchizmu. Pokój.
Najostrzejsza kontrola to ta, która jest w tobie. Najsztywniejsze granice rodzą się w twojej głowie. Co najbardziej chcesz zniszczyć, to